Oni zawiesili samym sobie bardzo wysoko poprzeczkę i myślę, że ten sezon, który będzie takim drugim sezonem też Hansiego Flicka, czyli pełnym sezonem, bo wiadomo, że ten trener przejął Bayern Monachium w październiku zeszłego roku, no to jednak tutaj wyzwania i też jakby cele, które są formułowane jasno, że oni chcą potwierdzić ten poprzedni sezon nie tylko w Niemczech, ale też w Europie, no pokazuje, że ten zespół wierzy we własne umiejętności, we własne siły. Myślę, że Bayern musi jeszcze dokonać wzmocnień na rynku transferowym właśnie w drugiej linii. Są takie dwie pozycje newralgiczne w Bayernie, czyli to jest tak, prawy obrońca, gdzie mamy Pavarda i w ostateczności może tam grać Kimmich, który właśnie zastępował w Lidze Mistrzów w tych ważnych spotkaniach właśnie Francuza. No i środek pola, czyli trzeba ściągnąć zawodnika, który będzie w stanie zastąpić Thiago. No Robert Lewandowski przyzwyczaił nas już praktycznie od kilku dobrych sezonów, chyba 5 lat, strzela powyżej 40 bramek w sezonie i myślę, że nie zapowiada się nic, żeby w tym sezonie tych wyczynów nie potwierdzał i tych rekordów swoich dalej nie pobijał. Także tutaj o Roberta bym się nie bał. Dostał konkurencję, bo przedwczoraj podpisano kontrakt z Cordobą, z napastnikiem, który przyszedł z FC Köln. No, czyli tutaj konkurencja wzrasta. Odszedł co prawda Ibisevic, który wygryzł po restarcie Bundesligi naszego Krzyśka z pierwszej jedenastki. No tutaj musi Krzysiek walczyć. No, Bundesliga to jest jednak poziom, to są wymagania, tym bardziej od zawodników, za których płaci się tak ogromne pieniądze i tutaj nikt nikomu pierwszej jedenastki nie będzie gwarantował. Dortmund, można powiedzieć, się nie osłabił. Dortmund się wzmocnił, udało im się utrzymać Sancho. Dortmund będzie jak zawsze traktowany przez ekspertów jako ten najgroźniejszy rywal Bayernu Monachium, ale wydaje mi się, że jednak Bayern Monachium ma większą jakość, mimo tego ma większą jakość i Bayern Monachium potrafi utrzymać koncentrację praktycznie przez cały sezon, z czym Dortmund miał duże problemy.
W perspektywie całego sezonu musisz zastąpić takiego zawodnika jak Werner kolejnym napastnikiem, który daje ci gwarancję bramek, a wiemy, że nie dogadali się z Romą na temat wykupienia Schicka, który trafił ostatecznie do Leverkusen. Tutaj jedynym plusem, dużym plusem jest to, że udało mi się utrzymać Upamecano, reprezentanta Francji, który miał na niego chrapkę też Bayern Monachium. Także tutaj defensywa została taka jaka jest, druga linia też, ale jednak w ofensywie na razie wydaje mi się trochę bezzębny Lipsk. Także tutaj zresztą też Nagelsmann powiedział wyraźnie, że on potrzebuje wzmocnień w pierwszej linii.